Ja nazywam się Dawid Jureczko, a to jest Wakacyjny Challenge. Dzisiaj powiem Ci o 6 nawykach biednych ludzi, przez które być może również Tobie cały czas brakuje pieniędzy. We wczorajszym nagraniu mówiliśmy o tym, jak zmieniać swoje nawyki bez zmuszania się i praktycznie bez większego wysiłku, więc jeśli jeszcze go nie widziałeś, to ono uzupełnia idealnie to, co będzie się wydarzało dzisiaj i jutro. Zaraz zobaczysz, które zachowania warto wyeliminować ze swojego życia, ponieważ one ograniczają Twoją produktywność, wysysają z Ciebie energię, sprawiają, że nie masz tyle siły, nie masz tyle chęci, nie chce Ci się po prostu działać i przez to wszystko jesteś na etapie życia, w którym być może nie do końca jesteś usatysfakcjonowany albo czujesz, że mógłbyś być w innym miejscu, w jakimś lepszym miejscu niż jesteś teraz. Pamiętaj, że do miejsca w życiu, w którym jesteś teraz, doprowadziły cię nawyki, myśli, przekonania z twojej przeszłości. Więc jeżeli chcesz być w innym miejscu w swoim życiu, to również musisz dokonać zmian w tych aspektach. Pierwszą czynnością, którą wyróżnia biednych ludzi i klasę średnią od milionerów i ludzi sukcesu, jest to, że ci pierwsi spędzają bardzo dużo czasu na telewizji. Według badań prowadzonych przez Toma Corleya 77% osób, których majątki nie są zbyt wielkie albo przeciętne, spędza na telewizji ponad godzinę dziennie. Tymczasem 67% bogatych osób spędza poniżej godziny na telewizji. Osobiście nie oglądam telewizji i uważam, że w większej mierze ona jest tak zaprogramowana, by zżerać nasz czas i przyciągać naszą uwagę. To się tyczy wszystkich reality show typu Dlaczego ja, gdzie tak naprawdę czujemy się dużo gorzej oglądając takie programy, ale nasza uwaga jest cały czas tam przykuwana, bo cały czas chcemy się wiedzieć, czy ta Hanka zdradza Adama z Michałem, czy to może Adam zdradza Hankę też z Michałem. I zamiast skupić się na swoich najważniejszych rzeczach w ciągu dnia, skupiasz się na Hance i Michale. Podobnie jest z wiadomościami. Zauważ, że wszystkie wiadomości zaczynają się od tego, co się złego wydarza, co się złego dzieje w świecie. Mają one wzbudzać twój strach, niepewność, bo dzięki temu będziesz cały czas chciał być na bieżąco i sprawdzać, przeglądać te portale i oglądać te wiadomości. Dlatego na przykład na wyzwaniu 2-minutowa transformacja jednym z challenge'ów, które zlecam moim kursantom, jest właśnie to, by zrobić sobie 24-godzinny detoks od wszelkich wiadomości, telewizji i social mediów. Wydaje się, że to jest bardzo prosta czynność, dla niektórych bardzo trudna, ale osoby, które to zrobią i które w tym wytrwają, mówią mi, jak pozytywnie to wpłynęło na ich dzień, a później na każdy kolejny. Drugi nawyk biednych ludzi jest taki, że spędzają dużo więcej czasu na social mediach, na przeglądaniu portali społecznościowych. To jest po prostu ten moment, kiedy nie za bardzo wiesz, co masz ze sobą zrobić, więc wyciągasz telefon, no i przeglądasz po prostu tam Facebooka, Instagrama, nawet YouTube'a i sprawdzasz, co tam jest ciekawego w życiu, kto dodał jakieś nowe zdjęcie, kto udostępnił jakiś nowy post, albo co tam w wiadomościach znowu ciekawego. To sprawia, że skupiasz się na życiu innych ludzi zamiast na swoim. Zauważ, że ludzie, którzy osiągają sukcesy, czy to w sporcie, w biznesie, oni skupiają się na swoim życiu, na realizacji swoich celów, na swoich działaniach, które mają do wykonania tu i teraz, dzisiaj. Nie porównują się z życiem innych ludzi, nie patrzą na to, kto ma ile lajków na Instagramie. Badania pokazują, że przeciętny Polak spędza 2 godziny dziennie na mediach społecznościowych bezproduktywnie. To jest ogrom czasu. Pomyśl, co możesz zrobić w 2 godziny w ciągu dnia. Dalej twierdzisz, że brakuje ci czasu na realizację swoich nawyków i postanowień? 2 godziny w ciągu dnia to jest 60 godzin miesięcznie, czyli 2,5 doby. A 2 godziny dziennie w ciągu całego roku to jest niemalże cały jeden dodatkowy miesiąc. Więc teraz pomyśl sobie, że rezygnujesz z bezproduktywnego przeglądania social mediów, odinstalowujesz aplikacje, które ci nie służą i na koniec tego roku zyskujesz dodatkowy miesiąc. Na co byś go przeznaczył? Zgaduję, że nie na przeglądanie Facebooków. Trzecia rzecz, która wyróżnia biednych ludzi od bogatych, jest taka, że ci pierwsi spożywają dużo więcej śmieciowego jedzenia. Pomyślałbyś, że ale jaki to ma w ogóle związek z osiąganiem sukcesów? Taki to ma związek, że to, co dostarczasz do swojego organizmu, tym później w jakiś sposób się stajesz. Jest to paliwo, które dostarczasz do swojego organizmu. Może miałeś takie sytuacje, że pojechałeś do McDonalda, najadłeś się tam hamburgerów, frytków, jeszcze jakiegoś szejka wypiłeś, a 2 godziny później po prostu nic ci się nie chciało. Miałeś ochotę po prostu tylko leżeć i patrzeć się w sufit albo na telefon. Więc jeżeli czujesz, że brakuje ci efektywności, produktywności w działaniu, że za bardzo ci się nie chce realizować pewnych wielkich rzeczy dla siebie, to zastanów się, jakie paliwo codziennie dostarczasz swojemu organizmowi. Czy dbasz o swój organizm, o swoje ciało, o ten pojazd, który ma ci służyć? Czy twój organizm jest jak taka wyścigówka, jak taka formuła, która pomaga ci dojechać jak najszybciej do celu i pokonać wszelkie przeciwności i przeszkody? Czy jest to taki stary jakiś maluch, który już ledwo w ogóle zipie? Czwarty nawyk biednych ludzi, prosty bardzo do zmienienia, jest taki, że biedni ludzie w samochodzie, kiedy jadą do pracy, jadą na wakacje, jadą do sklepu, słuchają radia albo muzyki. Natomiast bogaci ludzie, ludzie sukcesu, słuchają audiobooków, słuchają wartościowych podcastów, słuchają jakichś czytanych artykułów. Po prostu wykorzystują względnie wolny moment, gdy ich umysł, ich uszy są po prostu wolne i mogą z czegoś skorzystać na swój własny rozwój, na zdobywanie wiedzy, na przemianę świadomości. Dzięki temu, jeżeli na przykład godzinę dziennie spędzasz w samochodzie i słuchasz radia i muzyki, to teraz możesz praktycznie za darmo wykorzystać tę jedną godzinę na swój własny rozwój. Popatrz, jakie to proste, a założę się, że większość osób i tak tego nie zrobi. Piąta ciekawa rzecz, która charakteryzuje biednych ludzi i klasę średnią, jest taka, że odpisują na wiadomości od razu, czyli zawsze mają telefon pod ręką, zawsze mają powiadomienia włączone, gdy tylko coś ktoś napisze, gdy tylko coś zabrzęczy, gdy tylko ktoś zadzwoni, to od razu sięgają po telefon i sprawdzają, co tam, odpisują, odzwaniają, sprawdzają wiadomości. To sprawia, że ich harmonogram pracy, ich po prostu flow, przepływ w trakcie pracy, ich produktywność po prostu spada. Tracą na skupieniu, na koncentracji, na swojej efektywności. To, co możesz zrobić już teraz, wyłączyć po prostu wszystkie powiadomienia w telefonie i zobaczyć, o ile szczęśliwszym człowiekiem się staniesz. A jeśli już wykonałeś ten etap, to sprawdź, na ile odpisujesz na wiadomości od razu, a na ile masz na przykład wyznaczone pory, kiedy odpisujesz na wiadomości, przeglądasz media, wiadomości, maile. Inaczej pytając, na ile to ty kontrolujesz swój telefon, a na ile twój telefon kontroluje ciebie. No i szósty, bardzo ważny nawyk pod względem osiągania życiowego sukcesu, spełnienia, budowania wolności finansowej, szczęśliwego życia jest taki, że biedni ludzie i klasa średnia Robią po prostu w życiu to, co muszą. Niekoniecznie to, co lubią, ale to, do czego czują się zmuszani przez środowisko, przez innych, przez swoją rodzinę, przez swoich szefów. Rozpoznasz to bardzo często po tym, że usłyszysz od nich, iż nie mają czasu, że coś muszą, że czegoś im nie wolno. Bogaci ludzie najczęściej dorabiają się na swoich pasjach, na robieniu tego, co lubią, na robieniu tego, co chcą. I nie tylko są wolnymi ludźmi pod względem czasu, ale dzięki temu również wolni finansowo, bo po prostu tą finansową wolność dzięki temu sobie właśnie budują. Popatrz, że na pracę przeznaczamy jakąś 1/3 swojego życia, więc moim osobistym zdaniem jest robieniem sobie krzywdy spędzanie tej 1/3 życia na robieniu czegoś, czego nie chcesz, na czymś, co nie sprawia ci radości ani satysfakcji. Jest to odbieranie sobie swojej osobistej wolności i możliwości kreowania swojego życia na własnych zasadach. Podsumowując, ludzie biedni i z klasy średniej, którzy nie są do końca zadowoleni ze swojego życia, którzy nie osiągają spektakularnych wyników i sukcesów, to przede wszystkim ludzie, którzy nie mają wpływu na swoje życie. Ich życie jest kontrolowane przez ich telefony, przez innych ludzi, przez pracę, której nie lubią, przez telewizję, przez słuchanie wiadomości, przez słuchanie radia, przez niezdrowe jedzenie. Takich nawyków jest znacznie więcej. Możesz teraz mieć poczucie, że ludzie sukcesu, milionerzy, którzy tutaj byli badani, to ludzie, którzy są panami swojego własnego losu. Tylko ważne, żebyś uświadomił sobie bardzo istotną rzecz, że oni nie są panami swojego losu dlatego, że osiągnęli sukces i stali się bogaci, ale właśnie dlatego stali się bogaci i osiągnęli sukces, bo byli panami swojego własnego losu, bo potrafili zapanować nad swoimi nawykami, nad swoimi zachowaniami, myślami i emocjami. Sami decydowali o tym, co robią i to doprowadziło ich do ich celów i efektów. Mam nadzieję, że to nagranie dało Ci do myślenia. Napisz w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz, czy zauważyłeś jakieś swoje zachowania albo zachowania u innych osób, które również odbierają siłę, produktywność, chęć realizacji zadań i swoich marzeń. A już jutro opowiem Ci o nawykach milionerów, które warto wprowadzić do swojego życia. I zdziwisz się, bo większość z nich jest całkiem prosta do wdrożenia. Więc czekam tutaj na Twój komentarz i widzimy się jutro o godzinie 9. Do zobaczenia.